Na pewno przyjęcie ogrodowe daje nam ogromne możliwości i swobodę, bo ogranicza nas tylko wyobraźnia i przestrzeń, którą mamy do dyspozycji. Tak naprawdę wybierając halę namiotową, musimy zwrócić uwagę na kilka aspektów. Przede wszystkim na estetykę jej wykonania, bo to jest najważniejsze, aby ona była odpowiedniej estetyki, odpowiednio ładna dla naszych gości, żeby ładnie się prezentowała. Ale musimy zwrócić uwagę również na bezpieczeństwo naszych gości i tutaj musimy patrzeć na to, jak jest wykonana dana konstrukcja. Przede wszystkim, czy jest bezpieczna, czy jest wykonana według właściwych norm, czy jej poszycie spełnia odpowiednie normy jakościowe i atesty trudnopalności. Dalej musimy patrzeć na przykład na podłogę. No według nas oczywiście namiot powinien mieć podłogę. Podłoga daje dodatkowy komfort uczestnikom takiego przyjęcia. Znaczy nie chodzą oni po trawie, mogą korzystać z dowolnego rodzaju obuwia, w tym ukochanych szpilek przez panie. Nie niszczymy na pewno trawnika, dodatkowo krzesła nie wbijają nam się w tą trawę, a w przypadku deszczu nie mamy do czynienia z wodą, która może nam wpłynąć do środka. Jesteśmy po prostu bezpieczni i w odpowiedni sposób zabezpieczeni. Tak naprawdę trawy dotyka tylko stelaż konstrukcji. Dzięki temu, że stosujemy podłogę, nie musimy też kotwić dodatkowo hali namiotowej, więc nie dziurawimy jej dodatkowymi elementami. W halach namiotowych mamy swobodny wybór jej poszycia. Może być ona transparentna lub biała z dowolnym rodzajem dekoracji. Zarówno każdą ścianę, jak i dach modułowo możemy montować przezroczyste, białe lub w dowolnie wybranym kolorze. Przyjęcia plenerowe można zorganizować w dowolnej przestrzeni. Otwarta przestrzeń, bliskość natury sprzyja integracji gości.